Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Stare Czasy. Um, sorry, musiałam się zastanowić, bo chciałam powiedzieć The Sims cztery, a potem miałam takie, nie, chwilę, ja nie jestem w Simsach, co ja gadam. E, dobra. E, jesteśmy na wersji jeden dwa pięć. Mm, tak, i dobra. I myślę, że no, zajmiemy się tutaj robieniem uprawy, tak jak miało być. Tutaj słychać bardzo mocno pająki. I to, nad czym ja się zastanawiam, to czy się do mnie wkopać, bo tam może być jakiś spawner albo coś w tym stylu. I nawet nie kwestia, że jakoś bardzo jest mi potrzebny spawner, tylko że po prostu mi przeszkadzają dźwięki. Bo są strasznie głośne i ja nie wiem, czy w ogóle nie słyszycie tego jeszcze głośniej niż ja, więc dam na, może na pięć i powinno być okej. O Jezus, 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 umieram! I co ja, co ja mam teraz zrobić? Ja nawet nic nie widzę w tej grze przecież. No właśnie. Tak. No to ciekawy początek odcinka, muszę wam <laughs> przyznać. Dobra, e, czekajcie, robimy tak. E, to, to. E, to, to. I e, tu. I teraz e, musimy to jakoś sprytnie ogarnąć. E, czekajcie, gdzie my mamy? Był gdzieś na pewno. O, właśnie ten. E, dobra. I czemu jestem Steve'em? Czy ja jestem za każdym razem tu Steve'em? Bo już nawet nie pamiętam, dobra. Ale miałam rację, że to jest jakiś spawner, co nie jest złe, jeśli mam być szczera, bo... E, dobra, potrzebuję jeszcze kilofa. Czekajcie, kilof. Bardzo mi przeszkadza w tym momencie e, fakt, że nic nie widzę. Dobra, raz, dwa, trzy. Tego na pewno potrzebujemy. Ale ja potrzebuję jeszcze drewna, tylko nie wiem, gdzie ono jest. E, to będzie to? Nie. E, to? Nie. Ile możemy mieć drewna? Dobra, nie wiem, wezmę po prostu wood, a nie planksy. Dobra. I, i dajcie mi to, to. Jakbym coś widziała, byłoby łatwiej. O, dziękuję. Yy, dobra, tu. Ja tak wiem, że to tak się nie robi, tylko mi się po prostu źle ułożyło, ale dobra, spróbujemy. Okej. Nie wiedziałam nawet, że na tej wersji mają już spawnery. Dobra, czekajcie, bo musimy zrobić to tak. I zrobimy w tą stronę, żeby móc sobie, o właśnie, tak boczkiem. Bardzo ładnie. Dobra. I teraz czekajcie, bo problem jest w tym, że... Yy... Dobra, czekajcie, robimy tak. Tu.
Dobra, ja tu mogę nawalać, bo to jest ta wersja, że to jest jeszcze ok. Dobra, czekajcie, wiem co zrobię. E, ta pochodnia jest tu zbędna. Czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie mam rękę znowu. Dobra, teraz. E, no to nie pomaga. Czy ja mogę coś widzieć? Proszę. Błagam. Kurna. Się zaraz wkurzę. Dziękuję, dobra. I, i tak. Tu mamy miecza. I teraz tak. Y, musimy oświetlić ten spawner. I zrobimy to o tak. Dobra. I ja zebrałam moje itemy, zebrałam chyba. Pytanie jest inne, co jest w tym miejscu. Czekajcie. To jest dziura, prawda? No właśnie, dobra. To robimy tak. I gdzie jest kobel? Tu jest kobel. Yy, masz tak. I tak, wolałabym pod skrzynkę to również podłożyć. Jeśli mogę. Czekajcie. Tu i tu. Dobra. I teraz yy, gdzie jest siekiera? Dawajcie mi siekierę. Tu. O, dobra, są różne tam siodełka, jakieś pierdoły. Okej. Okej. I teraz yy, po prostu wyjdźmy stąd. Yy, bo kwestia jest taka, że... O Jezus, jeszcze ciemność zapadła. No, ale przynajmniej wiemy, że mamy spawner. Yy, dobra. Yy, I to, co będziemy potrzebować yy, dzisiejszego dnia, yy, to jest motyka, bo ja po prostu, ja tu się chciałam zająć miłymi, przyjemnymi <laughs> rzeczami, nie pająkami. Yy, I tak, czekajcie, gdzie tu jest ta? Gdzie ja jestem? Bo ja nie wiem w ogóle, o dobra, czekajcie, widzę. Okej. Co to? Wygląda jak creeper chyba. No i się nie pali, więc to chyba creeper. Spróbujemy go zabić? Dobra. Patrzcie, jaka jestem dobra. Normalnie, kurde, pro z Minecrafta się znalazł. E, dobra. Mm, no, ale teraz już nieważne, zajmiemy się tym, czym mieliśmy się zająć od początku, yy, czyli farmą. E, czy my w ogóle mamy seedsy? Yy, zaraz się przekonamy. Dobra, czekajcie, ja wszystko odłożę może.
Strasznie mi bąsuje cała gra, jak klikam, no ale trudno. Ech, i czy ja mogę... Proszę... Mm, zróbmy tak. Dobra. Nie, tak, nie zadziałało. No dobra, nadal nie działa, nieważne. Yy, bo to, co ja chciałam zrobić, to tak. Yy, po pierwsze poukładać sobie rzeczy w E Q. Yy, tak. Dobra, yy, to... O, Cocoa Beans? Nie wiedziałam też, że mają je na tej wersji, okej. Okay. Szyb, szybko dość bardzo nawet. Yy, dobra, czekajcie, czy my mamy seedsy? O, mamy już Cocoa Beansy, ciekawe. Gdzie są te beansy? Chciałabym przerzucić tam. Przerzuciłam chyba, dobra, nieważne. I flower, cobblestone, dirt. Mm, no, widzę, że nie bardzo mamy y, jakiekolwiek tutaj mm, seedsy. Więc y, musimy się wybrać na poszukiwanie seedsów, jakkolwiek głupio to nie brzmi. E, dobra. Tylko co to jest? Dobra, to jest kwiat. E, tak. No kurde, bo ja chciałam tego achievementa zdobyć. A może tu nie ma seedsów jeszcze na tej wersji? Nie wiem. Coś opornie to idzie, bo teraz to tych seedsów... A nie, czekajcie, jednak wypadają, tylko ja po prostu jestem ślepa. Dobra, tu mamy pięć seedsów. No i tyle myślę, że na razie wystarczy. Po co nam więcej? Damy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i oddawaj mi moje seedsy. Proszę, tada! Yy, a nie dostaliśmy za to achievementu, bo... A, bo trzeba zrobić chleb, okej, dobra. A, bo to są takie stare achievementy, okej. Wręcz cudownie, że właśnie w tym momencie dzwoni do mnie jakiś, kurde, nie wiem, pewnie z jakiejś fotowoltaiki czy czego innego. Dobra, e, zróbmy sobie e, innego achievementa w takim razie jeszcze. Mm, mamy jeszcze trochę czasu odcinka, więc... E, czy... Dobra, sprawdzę, czy to się tak policzy. Pewnie raczej nie, ale no, tak myślałam. Dobra, ale zawsze warto spróbować. E, dawaj mi kobla. I robimy piecyk, proszę. Nie mogę postawić pieca na piecu, kurde, bo jest jakiś głupia gra zbagowana. Znaczy, no jeszcze stara wersja, po prostu pewnie nie, doda nie dodali tego, że można tak. I co mamy zrobić dalej? Przepalić żelazo. Akurat żelaza chyba nie mamy, z tego co mi się wydaje.
E, tak, chyba nie mamy. No, musielibyśmy zejść do jaskinki jakiejś, co mi się średnio widzi, jeśli mam być szczera. Ale to co jeszcze, to mamy sugar canesy gdzieś, tylko nie wiem gdzie, zaraz znajdę. O tu. E, I sugar canesy możemy również posadzić, wydaje mi się. Tak. E, dobra. Kurde. A to, co ja bym jeszcze mogła zrobić w tym odcinku z wami, to jest e, jeszcze po, o, trochę zbudować tą platformę naszą, bo mm, czekajcie, gdzie jest, nie mam siekiery, okej. To zbiję tak. Okej. I teraz pytanie jest tak, czy ja to robiłam jakoś równo, czy niekoniecznie? Znaczy w sensie, żeby to był kwadrat? Chyba nie. Ale mi przeszkadza to, że nie ma tego wskaźnika. Bo on jest jakby jak zbijam, ale po co mi on jak zbijam? No przecież wtedy widzę już, co robię. Okej. Mm, I co? No myślę, że y, zbudujemy sobie domek taką. Proszę, tutaj. Tutaj. Jesteś tu zbędny, mój drogi. I czekajcie. Pojedynczo się drzwi robi, pojedynczo, dobra. Nie mamy pewnie drzwi. Chociaż może. Yy, drzwi, drzwi, drzwi. O, mamy jeszcze seedsy jedne. Macie seedsy, dobra. Mm, drugie drzwi potrzebujemy. Yy, z tym, że już tak średnio stoimy z drewienkiem. Ale dobra, tym się zajmiemy zaraz. Yy, dawaj mi drzwi, dobra, drzwi i drzwi. Drzwi oraz drzwi. Okej. Tak, i w ten sposób mamy póki co dom na miarę villagera, ale yy, czekajcie, gdzie jest siekiera? Potrzebuję mojej siekiery. Yy, czekajcie, to? Nie. Yy, chociaż helmet akurat może się przydać. A dobra, on się nie włożył, ale dobra, zaraz go wsadzę na spokojnie. Yy, dawajcie mi to. O, dobra. I tu jest siekiera. Okej. Mm. Dobra. Czy gdzieś jeszcze wyrosło nam drzewko? Mm. Tam jest jedno, nie wiem, czy ono wyrosło, czy nie, ale i tak możemy je zbić.
Dobra. Biegniemy. I tak. Yy... Nie wiem, czym się teraz y, możemy zająć. No chyba trzeba zbudować po prostu ten domek, ale wiem, że w tym odcinku nie skończymy, więc y, spokojnie się tym zajmiemy w przyszłym, wydaje mi się. Mm, tak. A w tym już po prostu tylko te drzewka można jeszcze trochę poposadzać. Tak, to nie jest nawet taki zły pomysł. Mhm. Żebyśmy po prostu mieli więcej drewienka, ewentualnie. Mm, dobra. Tylko teraz tak, <laughs> drzewka. Czekajcie, oak sapling to się będzie nazywać po angielsku. Czy my mamy jakieś, czy jest tak ten, o dobra, sapling. A, a bo to może jeszcze nie być w sumie innych drzew, bo to dopiero jakaś tam pierwsza wersja. Postawiam jakiegoś kloca, który jest drewnem. Nie, nie o to mi chodziło. Dobra, mamy cztery saplingi. Zobaczymy, czy tu coś wypadło. No, a z tego co patrzyłam, to następna wersja to już będzie jeden trzy, więc y, już nie będziemy na jeden dwa, tylko jeden trzy. Y, I co? Nie wiem, w sumie chyba możemy kończyć ten odcinek, wydaje mi się, nie będę przedłużać tutaj, robić jakiś głupot. Mam nadzieję, że podobał się ten odcinek. Jeśli tak, oczywiście zostawiajcie łapkę w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć!